Witam, z tej strony Jaku, zapraszam was na kolejny odcinek serii Tomb Raider. W ostatnim odcinku przedostaliśmy się do twierdzy Solaris. Jesteśmy w jaskiniach. Skończyliśmy tutaj nad tym, że spuściliśmy tą, spuściliśmy tą skrzyneczkę, żeby wejść tam na górę. Więc idziemy pchnąć fabułę do przodu.
O kurwa, zapomniałem, że tu tak cuchnie, ale cicho. Raczej jej tu nie ma. Może lepiej idźmy, co? Przestań, musimy się
Z tego co widzę, to jeszcze mam tutaj wyzwanie gdzieś.
upewnić. Trzeba przeczesać dół. Ej, co tam się dzieje? O, cześć!
O, jest na górze woreczek.
Nikolaj nas przysłał. Jesteśmy tu z rozkazu. Ochroniarze nam kazali. E, tak naprawdę z nami nie rozmawia.
Jeszcze dwa nam zostały.
Chce jednego z więźniów. Tego nowego, którego dopiero co tu wrzucili. Dobra, pokażcie.
No i po problemie. Dobra. My musimy iść na górę chyba, z tego co widzę. A tu jeszcze jest worek. Pytanie, czy ja mogę zejść na dół. Co jest tam na górze? To jest ciekawe. Tam chyba, chyba raczej e, pchnę fabułę do przodu. Sobie zejdziemy na dół. <clears throat> Pozbieramy sobie lucik. Czy coś tutaj jest? Hmm, nic tu nie widzę. No patrzcie, jego skrzynek nam nie pokazuje, ale on tak, ale on tak błyszczą. Więc można je zauważyć. A, to możemy wejść z powrotem na górę, dobra. Okej, tutaj jesteśmy zebrali wszystko. I cyk. Idziemy do góry.
O wielka słoneczna królowo! Ci oto nowi słudzy oddają się twej woli. Nasz Naszymi głosami wychwalamy cię. Naszymi sercami czcimy cię.
No. W sumie mogłem zabić go po cichu, ale...
Stawiamy się z tobą.
No cóż. Czasu już nie cofniemy. Bingo! Kusiło mnie to, żeby to zrobić. A masz. Dobra. Czy coś tutaj ciekawego jest? Niech no spojrzę sobie na mapkę. Tak, mam tutaj gdzieś woreczek z tego co widzę. Zaraz go namierzymy. O, jest. Bingo. No i mamy z bani. Dobra. Zrobimy sobie fanty. Zobaczcie, ile surowców. To wszystko się przyda. Ma wpisik.
Minęło wiele lat i teraz w snach słyszę jej szept.
Oczywiście możecie sobie zatrzymać i sobie przeczytać. Dobra, a my lecimy dalej. Tu coś jeszcze jest. Artefakt.
Dziewiętnastowieczne składane wachlarze były często zdobione wierszami upamiętniającymi ważne wydarzenia.
No tak. Tu jeszcze musimy go skrzyneczkę zebrać z tego co widzę. No i będziemy mieli wszystko. A stary. Albo ona. No nie skończyła jest zbyt ciekawie. Ale cóż. Tam musimy iść. Tu mamy ostatnią go skrzyneczkę i mamy lokację na sto procent. Hmm. Jak to było? To się ruszy czy nie? Chyba nie. Teraz uwalniamy gaz. I wybuch powinien pchnąć to w stronę drzwi. Bingo.
Uciekamy. Biegnij, Lara, biegnij. Dasz radę. Ajajaj. A musimy uciekać, bo tu nas gaz zabije zaraz. Co jest grane? O, skok tu Lara.
Tak trzymaj, sukinsynu. Jak się stąd wydostanę, to wsadzę ci te strzały prosto w tyłek.
Kotek ma pazurki. Ej! Nie podburzać ich! Pomocy! Niech to się obejdzie!
No, wychyl się, kolego.
Hej, łap to! Bierzmy tu!
No, wystaw główkę. Czysty? A, przyjaciele uratowani.
Wow, to było naprawdę niezłe, Laro. Jak ty się tu dostałaś?
Tak.
Nie bez pomocy.
Grim!
Tak. Ale nie udało mu się.
Cholera.
Myślałem, że nie da się go załatwić.
Łatwo się nie poddał. Dał mi szansę znalezienia was. Słuchajcie, helikopter ratunkowy jest w drodze. Wiem, że Sam trzymają osobno. Widzieliście Whitmana?
Jakoś nie zaprosili go do apartamentu.
Pan Kamera pewnie załapał się na lepszy układ.
Znajdziemy go. I Sam też. Tylko że tutaj wiele nie zdziałamy.
Postaram się was wydostać.
No dobra. Spróbujmy ją rozruszać. Razem. Jeszcze...
To nic nie da. A, dobra, to wciąż jest, są te jaskinie, więc
Dobra! Gotowi?
tutaj tylko ewentualnie znajdziemy skrzyneczki z surowcami.
Skok!
Nic z tego, Rej.
Gotowi? Skaczemy!
Nic nie zrobisz. Ja muszę was uratować.
Laro, tu się dzieje coś strasznie dziwnego.
Słyszeliśmy, jak rozmawiali o jakimś duchu słońca.
O Słonecznej Królowej, starożytnej władczyni Yamatai.
Chyba sobie jaja robisz. Znaczy, że to jest Yamatai?
Tak, na to przynajmniej wygląda.
A to ci dopiero. W końcu znaleźliśmy tę przeklętą krainę.
Nie do końca się tego spodziewaliśmy, co?
Ha, mało powiedziane.
Jest tu nie ma. Więc trzeba ten gaz.
Sam jest to jakoś wplątana. Ich przywódca myśli, że ona jest kluczem.
No świetnie. Mają własnego Charlesa Mansona.
Nazywa się Matias.
Jedna Sam. Mam nadzieję, że ją znajdziemy.
Po kolei. Najpierw się wydostańmy z tej cholernej klatki.
Trzymajcie się czegoś!
No to za chwilę.
Udało się!
Tak! Tak jest!
Tak jest! Świetna robota, Lara.
Wrogów mamy?
Cała okolica jest niestabilna. Podłoga zaczyna pękać.
Nie, myślałem.
Nie martw się tym, Laro, po prostu nas stąd wyciągnie.
Dobrze ci idzie!
Ach, miło was znowu widzieć.
Dobra, co teraz?
Drugi odważnik. Jest zablokowany. Tam.
Mhm.
Mam cię, młoda!
O, o, wulkan.
Dzięki, Jonah. Było blisko.
Och, cholera, mamy problem. Trzymajcie się!
O! Straciliśmy podłogę!
Spójrz pod nogi, wszystkie kawałki pieprzonej podłogi odpadły.
Musimy się stąd wydostać!
O, w mordę, nie jest dobrze.
Zaraz was ratuję.
Laro, uważaj na siebie!
Gdzie teraz?
Brzmi, jakby cała góra miała dni. O, w mordę, zaraz spadniemy! Szybko, Laro!
Nie wiem, co robisz, ale rób to szybciej!
Laro, ruszaj się i wyciągnij nas stąd!
Już, już, moment, moment.
Patrzcie, po drugiej stronie jest światło. To może...
Dobra, teraz powinno...
No, udało się.
O, dzięki!
Jasna cholera, o mały włos.
Wygląda na to, że po tej stronie jest wyjście.
Dobrze, to biegiem. Ja wracam po Sam i Whitmana.
Powodzenia i uważaj na siebie!
Chodźcie, biegiem.
No, dajesz Lara do góry, do góry. O, udało się.
Wydostaliśmy się, ale cała okolica się pali. Punkt zborny jest po drugiej stronie mostu. Śmigłowiec niedługo tu dotrze. Lara ciągle szuka Sam i Whitmana.
Aha, tu jest tylko obóz, dobrze.
Szybko! Sufit zaraz runie!
Pozbieram sobie luty.
Robisz! Idź, idź!
Bo czemu by nie?
Rusz się! Będzie...
O, nie weźmiemy tego ciała teraz.
Nie zatrzymuj się. Tylko się nie zatrzymuj.
Czas się stąd wynosić! Nowa królowa jest w kapliczce!
Ajajaj. Długi lot. A chciałem ich zabić. Ale nie pykło. Weźmiemy sobie części.
To Matias. Nikt nie ucieknie. To słyszałam po japońsku przed katastrofą samolotu. Rytuał z grobowca Himiko? Dlaczego Matias tak się tym interesuje?
Nasi są uwięzieni w zachodniej wieży! Ruszać się! Złap mnie za rękę! Dasz radę! To ta obca! Załatwić! Nie dajcie jej dojść do kaplicy! Mam coś dla ciebie! Zapłacisz za to!
A, wyjść się, kolego. Bingo. Bo tu wciąż nic nie ma. Ja nie wiem, czy tutaj nie będziemy z bossem gdzieś walczyć. Czy mini-bossem w sensie. O, jest on.
Laro, ty żyjesz!
Pan też? To znaczy, nic panu nie jest? Co się stało?
Gdy przestali uważać mnie za zagrożenie, pozwolili mi się poruszać swobodnie.
Wie pan, że resztę też pojmano?
Tak, tak. Sam też tam jest, ale nie miałem jak jej uwolnić bez broni. Ci Solari to prawdziwy antropologiczny cud, Laro.
To niepoczytalni mordercy, doktorze. Musimy wydostać stąd naszą załogę.
Oczywiście, naturalnie, ale ja tu zostanę i popilnuję. Daj znać, jak będzie bezpiecznie.
Chyba mnie nie rozumiesz. Zostałaś wybrana, Samanto. To wielki zaszczyt dla ciebie i dla nas wszystkich. Niektórzy zaczynali już wątpić, że kiedykolwiek zdołamy cię odnaleźć, a jednak jesteś.
Proszę cię, wiem, że widzisz we mnie kogoś wyjątkowego, ale tak nie jest. Nie chcę być żadną wybraną.
To, czego chcesz, nie ma żadnego znaczenia. Chodzi o to, kim jesteś. Krew Himiko płynie w twoich żyłach. Wiem, że to w sobie czujesz, Samanto.
Postradałeś zmysły, Matiasie. Dlaczego to robisz?
Szukasz logicznego wyjaśnienia, które nie istnieje. Ja też kiedyś popełniłem ten sam błąd. Kiedyś, gdy myślałem, że okręty zdołają do nas dopłynąć.
Ja po prostu chcę wrócić do...
Ja też, dziewczyno. Wiele lat czekałem na tę chwilę. Poświęciłem na to życie. Myślisz, że nie próbowałem stąd uciec? Z tej wyspy? Jesteśmy tu więźniami. Ale ty, Samanto, ty masz moc, by nas wyzwolić. Wiele kobiet dobrowolnie oddało duszę za ten dar.
Pożar przybiera na sile. Druga dziewczyna zniknęła.
Ech, trzeba położyć temu kres. Dimitri, strzeż jej dobrze.
Laro! O Boże, jesteś tu! Już myślałam, że tracę zmysły.
Już dobrze. Dobrze. Wszystko będzie dobrze. Moja broń.
Jak my się stąd wydostaniemy?
Musimy uciekać, zanim on wróci. Whitman! Whitman! Gdzie on się podział do cholery?
Uciekaj, Laro, szybko!
Brać je!
Z powrotem! Do sali tronowej!
Ojej, oj.
Biegnij sam! Znajdę inne wyjście!
Tam!
A nie o to mi chodziło.
O, mam wielkoludów. Aha, no to fajnie. No dobra, przyznam się na tym strzelającym jednak.
Wybrana uciekła! Macie ją znaleźć!
Ej, bingo. Dobra, wszystko przeładowane. Tam muszę iść. Jeszcze tu się rozejrzymy. Kurczę, szkoda, że tych ciał nie mogę przeszukać, no ale trudno. No nic, uciekamy stąd. No bo tu mam tylko obóz na razie wciąż tylko do odblokowania. Stać mnie na bardzo dużo, kolego. A! No tak, nasza umiejętność. A, to jednak przydatna jest. A tak, bo zapomniałem, bo faktycznie jednak warto to robić. Yy, tą umiejętność wykupić na tych ciężko zbrojnych jednak. Wtedy jest łatwiej, łatwiej się ich zabija. Czyli najgorsi są ci z tarczą, nie?
Ruszajcie! Wszyscy! Znajdźcie wybraną! Ta jest moja!
Oho.
Czekałem na ciebie, dziewczynko! Zabiłaś.
Trzeba go oflankować.
Wyłaź stamtąd! Już nie masz się gdzie schować! Zabiję cię, szalony dzieciaku! Kurwa!
A, ja w ogóle zapomniałem o granatniku. Że to jest taka opcja. Oczywiście na taśmę złapane. Widzimy, to jest taki metalowy, metalowy barier, będziemy mogli niszczyć.
Tak jest! Uciekajcie, dranie! Wszystkich was dopadnę!
No i po sprawie. No, tam musimy iść na górę. Dobra. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. I zobaczymy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.